Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Cieni Sentforu, odcineczek 7. Dostałem od Was info, że będzie to bardzo emocjonalny odcinek i z tego, co sobie tam przeglądałam, czy żeby nie stracić żadnych punktów, wiecie, tam chwały, czy cokolwiek tu zbieramy, to wiem właśnie, że jedna z odpowiedzi i to może być waszą, mogło być to, o czym mówicie, mogę przekonać zamaskowanego mężczyznę do czegoś, więc zobaczymy, co ciekawego się wydarzy. I z tego, co widzę, to może nie walkthrough, ale czyjś gameplay z tego odcinka trwa około 25 minut, więc zobaczymy, kiedy ja się wyrobię, w ile. I zanim to pamiętajcie o komentarzach, które niesamowicie motywują do dalszego nagrywania. Rozdział 7. Granica nastoletnich wspomnień. Cyrk został z tyłu i ostatnie, co ujrzałaś, jak człowiek w masce łamie szyję panu Nixonowi. O masakra. Derek nas za to znienawidzi. Biegłaś wraz z pozostałymi, dławiąc się od szlochu. Mister Nixon. Derek też płakał, ale w milczeniu, a jego wzrok stał się chłodny i nieobecny. A w jego głowie... A, przepraszam, nie w jego, tylko <laughs> w głowie miałaś tylko jedną myśl. Trzeba uciekać. I w sumie słusznie na samym początku, w pierwszym sezonie wydawało się, że to jest coś jakieś takie nawidzone, to miasto. <laughs> W pewnym momencie Derek zatrzymał się, popchnął Bobiego i krzyknął. Jesteś tchórzem. Wszyscy jesteście tchórzami. Nie ma na to czasu. Biegniemy. Milcz, zdrajczyni. Człowiek w masce mógł nas zabić. Uratowałbym ojca, gdybyście mi pozwolili. Uderzył się w pierś, jakby chciał wyrzucić z siebie ból serca. Trzeba iść. Wszystkich nas pogrążysz swoją rozpaczą. Ja także go straciłam, ale musimy uciekać. Co ma znaczyć, ja także go straciłam? Mamie udało się skłonić Dereka do tego, aby szedł dalej. <clears throat> Ale gdy tylko pojawiła się słaba nadzieja na to, że udało się wam uciec, gdy z ciemności, chyba powinno być nagle z ciemności wyszedł człowiek w masce. Kroczył spokojnie, jakby był na spacerze, zanim pojawiły się jego cudaki. Nie, nie podoba mi się to, że nazywają się cudakami. O nie. Zatrzymaliście się, znalazłszy się w pułapce. Wiecie, co ja lubię? Niekoniecznie mnie to interesuje. Dać ofierze euforyczną nadzieję na ratunek, a potem ją odebrać. Nagle domy i ulica Sentfora runęły, niby talie dekoracja.
What the... Myślicie, że tak łatwo ode mnie uciec? Naprawdę wydaje się wam, że jestem taki jak ta prostaczka Eira? Pisadeira. Albo jak młody William? Dziwadła złapały was, żebyście nie mogli uciec. A co jak wszystkie te postaci były właśnie pod maskami? Zabierz łapy, bestio. Kipi w tobie tyle złości. Chyba stanę po stronie Dereka. A, śmiałość. Niekoniecznie tą ścieżką chciałam iść, ale... Ale ten też nie zgaduję, że bycie posłuszną jakby tyczy się tego, że staniemy po stronie człowieka w masce. Zostaw go. Co takiego? Nie mieszaj się, Valentine. Ty o wszystkich się tak troszczysz, czy tylko o nią? Człowiek w masce złapał cię za gardło i ścisnął. <clears throat> Sparaliżował cię bardziej strach niż to, że zaczęłaś się dusić. Dyrektor cyrku schwytał cię tylko po to, by sprowokować Dereka. Przestań! Derek zaczął wyrywać się i krzyczeć, gotów rzucić się na człowieka. Lecz ten tylko się roześmiał. No jasne. Człowiek w masce nie był tak straszny jak Eira. Znaczy Eira była straszna pod względem wyglądu, bo no... Nie oszukujmy się, jej ta przemieniona, przerażająca postać robiła większe wrażenie niż człowiek w masce. I nie był silny jak Faun. A jednak był najgorszy z nich wszystkich. Ja Fauna nie wiem czemu nie pamiętam w ogóle. Jakby ten sezon jest taki, że tak przeleciał mi gdzieś przed oczami, nawet go dobrze nie ten. To już było. Jego orężem nie była siła ani strach. Przepraszam bardzo, czy ja to dobrze przeczytałam? Nie wiem, czy w ogóle to... A, nieważne. Jego bronią był psychologiczny nacisk i chytra manipulacja. Bawił się wszystkimi. Nie miał innego celu prócz chęci pokazania wam, jacy jesteście słabi. I to było najstraszniejsze ze wszystkiego, z czym mieliście do czynienia. Jak już mówiłam, nie zaznam spokoju, póki nie dołączycie do moich dziwadeł. Zagrajmy w grę. Zamknął na aktorów... A, co? Zerknął na aktorów cyrku i ci zaprowadzili was do innego pomieszczenia. To boli. Zabierz ręce. I ja przecież nie zrobiłem nic złego. To ten Bobby, jak mi go żal. Moi akrobaci was przebiorą. W kącie trzy figurki podobne dotąd do rzeźb poruszyły się, okazując się grupką karłów. Tak, panie. Czemu wszystkie, w sensie dwa się uśmiechały z tymi swoimi żółtymi zębiszczami, a ten jeden u góry nie? Wybiegli do drugiego pokoju i powrócili z naręczem ubrań. To będzie wasz wizerunek w naszym cyrku. Nie podoba mi się jego chora gra. I sorry, ale mam coś ostatnio, nie wiem, alergię chyba, czy coś. Że wiecznie mam ten nos zatkany. Ale ja nie chcę. Jeden z karłów podał ci rzeczy.
Trzeba będzie grać w ikrę. No cóż, w granie gierek to jesteś dobra, a poza tym trzeba, wiecie, tutaj, dobra, zacznijmy od zera. Wiecie, pretekst, żeby się przebrać, nie? Mistyczna, koronkowa sukienka i mamy bordowy szyk. Ja bordowy szyk wybiorę, mimo że najpiękniejsza jest pierwsza moim zdaniem, bo tutaj dostajemy jakiś taki punkcik, tu gwiazdeczkę, czy cokolwiek. Nie wiem, czy imidż, czy to równa się chwale, już nie pamiętam po prostu. No ale wyglądasz cudownie. Masz gust godny arystokratki. Teraz twoja kolej, Candy. Nie, proszę. Przebieraj się. Candy zaczęła wśród łez wkładać sukienkę. Tam były dalej robale na tym stole, co się ruszały. Tymczasem dziwadła podwiesiły Dereka i Bobiego za ręce tak, aby ledwo dotykali stopami ziemi. Co wy z nimi robicie? Może włosy by mi zmieniła, bo ten kucyk to tak nie pasuje. A nie, nie chce mi się zmieniać, bo kucyk jest taką jakby... Jest. O... Nie ikoną, Boże, że wiecie, że jest taki charakterystyczny dla Valentine. Nie bacząc na to, że dość dobrze się znamy, człowiek w masce popatrzył na ciebie i jego oczy błysnęły. Lub nie dość dobrze. O czym to ja... Chcę poznać was bliżej, was i wasze wady. <clears throat> Usiadł za stołem i gestem zaprosił, byście do niego dołączyli. Siedliście posłusznie, patrząc po sobie. O, ładną ma sukienkę Candy. Lecz od razu rozległy się rozdzierające krzyki Dereka i Bobiego. O kurde. Co oni z nimi robią? Wstałaś, próbując dostrzec, co się dzieje w odległym kącie pomieszczenia, ale było zbyt ciemno. Słychać tylko było razy i krzyki. Razy? Siadaj. Biedni krzyczą. Ja krzyczeć nie będę, bo mieszkam jakby w domu jednorodzinnym, w którym są ludzie i pewnie będą myśleć, że coś mi się dzieje. No, wolę nie krzyczeć. Niech oni przestaną. Usiądź. Ze strachu zrobiłaś się pokorna niby owieczka. Nie, proszę, wystarczy, błagam. Z jakiegoś powodu wysłuchano jego próśb. Bobiego wypuszczono. Zgięty w pół dołączył do was za stołem. Prawdziwy tchórz. Cóż zrobić? Zwrócił się w twoją stronę, tam glizda się rusza, czy co to jest na tym talerzu? Derek uchodzi za odważnego chłopaka, prawda? Zobaczymy, jak się zachowa, kiedy zrobi się naprawdę strasznie.
Okej, o Jezu, jaki torturowany jest. Wystarczy, by poprosił, żeby przestali. Tylko poprosił. Ale Derek krzyczał i w jego krzykach nie było ani prośby, ani przekleństw. Jedynie ból. O nie. Żal mi Dereka. Oni go zamęczy. I okażemy swoją słabość. Proszę, niech oni przestaną. Zrobię wszystko, co chcesz. A jeśli powiem, żeby powiesili cię na jego miejsce? Ze zgrozy zaparło ci dech, ale postanowiłaś stłumić strach. Dobrze. Zdziwiony człowiek w masce odchylił się na oparcie krzesła, a potem zwrócił się do Candy. Powiedziałaś, że robisz wszystko, próbując ratować siebie, a ona robi to dla kogoś innego. Oto co nazywam pięknym. Ale ja nie... Akrobaci, powieście ją na miejsce chłopaka. Gdzieś w głębi miałaś nadzieję, że jednak się nad tobą zlituje. Ach. Zaprowadzono cię do Dereka. Zaczęto go uwalniać. Jakie to przejście jest długie. A. <laughs> Nie bacząc na to, że był pobity, Derek szybko zrozumiał, co się dzieje i zaczął wić się i krzyczeć. Zostawcie ją! Nie róbcie tego! Spotkałaś się z nim spojrzeniem. Wybacz mi wszystko. Ojej. Podwieszono cię dokładnie tak jak Dereka i od razu poczułaś cios w brzuch. Z ust wyrwał się krzyk. Potem jeszcze seria uderzeń. Mama zaczęła na kolanach błagać człowieka w masce, żeby przestał. Dziwne, ale nie sprzeciwiał się i szybko rozkazał cudakom, żeby cię rozwiązały. Ledwie dysząc, usiadłaś za stołem. <clears throat> Inicjatywa jest karalna. Okej, o co kaman? Chciałem tylko sprawdzić, czy naprawdę jesteś gotowa zająć miejsce przyjaciela. Jestem pod wrażeniem. Mama szturchnęła cię pod stołem. Odwróciłaś się w jej stronę z obawą, zerkając na człowieka w masce. Pokazała ruchem głowy stół, otwierając szeroko oczy. Patrz. Co? Podążyłaś za jej spojrzeniem. Między półmiskami leżał nóż, ostry i błyszczący w blasku świec. Widzę. Mamy drogę odwagi, a nie ostrożności. O kurde. Skinęłaś mamie głową, a ona zaczęła odwracać uwagę człowieka w masce. Opowiada pan, jacy ludzie są wstrętni i nikczemni, ale nie jest pan lepszy od nas. Jestem lepszy choćby dlatego, że rozumiem, że jestem nikczemny. No, pierwszym krokiem do Tego faktycznie jest jakby zrozumienie siebie, w sensie, Boże, no, tak jak się mówi, że pierwszym krokiem w walce z uzależnieniem jest zdanie sobie z tego sprawy, że jest się uzależnionym. Większość ludzi się do różnych rzeczy nie przyznaje, no ale... Niezauważalnie, centymetr za centymetrem przesuwałaś rękę po stole. Zmienił mnie pan w potwora. I za co? Proszę mi wierzyć, jako Alatonin była pani o wiele ładniejsza. Nóż był całkiem blisko. Dotknęłaś palcami rękojeści. Prawie już jej dosięgłaś. Dosięgnęłaś, przepraszam. Lecz człowiek w masce dostrzegł to i błyskawicznie zabrał nóż. Nie! Mama wyciągnęła rękę, wystraszywszy się, że człowiek w masce zaatakuje cię nożem. Lecz on nagle złapał ją za nadgarstek, przycisnął jej dłoń do stołu i przebił ją nożem na wylot. O nie! Aż mi się przypomniała scena z gwoździem z pytania na śniadanie. Nie oglądam tego programu, ale jakby ciężko było ominąć <clears throat> ten wielki... Nawet nie wiem, jak to określić. <laughs> Jeszcze gdzieś na pewno była scena, tylko nie z przebiciem, tylko nie pamiętam gdzie, jaki kontekst. <laughs> Wszystko stało się tak raptownie, że zamarłaś od szoku i zgrozy. Mamo! Niepotrzebnie to zrobiłaś. Bordowa, gęsta krew chlustała z rany i wsiąkała w obrus. To znaczy, że nie jest tragicznie, ponieważ jeżeli byłaby taka jasna krew, to byłoby źle, ponieważ jest to krew tętnicza i ona, no, dość szybko można stracić przytomność i umrzeć. <clears throat> Ale ten był takiego koloru, że wydawało się, że cały stół zalała krew matki. Boże! Candy pobladła i zachwiała się, a potem zemdlała. Derek, pozbawiony niemal sił, nie zdołał jej utrzymać i upadł wraz z nią. Teraz Mrs. O'Neill stanie się pani lepsza. Przyjmijmy, że ta blizna to historia o tym, jaką była pani beznadziejną matką i do czego to doprowadziło. O nie. Spokojnie wyrwał nóż ze stołu i dłoni mamy i wytarł go w chusteczkę. Nie. Na szczęście nie widać na żadnej ręce śladu. <clears throat> Od szoku i bólu pod mamą ugięły się nogi i opadła na krzesło, starając się powstrzymać upływ krwi. Człowiek w masce usiadł z powrotem, jak gdyby nigdy nic. Chciał zacząć jeść, ale dostrzegł, że na stole panuje bałagan. Talerze były poprzewracane, szklanki rozbite, a zapach mógł odebrać apetyt nawet takiemu potworowi jak on. Człowiek w masce z irytacją odrzucił chusteczkę, odsunął krzesło i wstał powoli.
<clears throat> Koniec zabawy. Nie chcecie po dobroci, będzie tak, jak przywykliście. Dziwadła jednocześnie rzuciły się w waszą stronę, wykręciły wam ręce do tyłu. Valentine. Mama. Czekam. I znowu te przejścia. Nie wiem, co mam mówić podczas ich tych. Dyrektor cyrku wyszedł i wrócił z tacą, na której leżały przygotowane dla was maski. Jestem rozczarowany, Valentine. Mogłaś stać obok mnie, ale będziesz przemykać się razem z nimi. Podniósł maskę i pokazał ją wam. To dla ciebie, Derek. Maska prawdziwego siłacza. Wykonuje niebezpieczne numery i wydaje się, że poradzi sobie ze wszystkim. Człowiek w masce podszedł blisko Dereka, starając się złowić jego spojrzenie. Derek odwracał głowę, więc dyrektor cyrku siłą zwrócił ją w swoją stronę i popatrzył chłopakowi w oczy. Lecz ma skrzywienie kręgosłupa i ból doprowadza go do szaleństwa. Nie fajnie. Jednakże on nie może krzyczeć, jest przecież niemy. O nie, nie może powiedzieć, jak bardzo go boli, zupełnie tak jak teraz. Prawda? Człowiek w masce popatrzył na ciebie, a potem znów na Dereka. No i jak? Chcesz ją włożyć? Derek zaczął się wyrywać. Odwal się. <laughs> Piękna odzywka. Proszę, nie rób tego. Dyrektor cyrku przyłożył maskę do twarzy Dereka. Bobby i Candy krzyczeli, a tobie chciało się wyć ze strachu. To nie żarty. Nie wyrwiecie się. I zaraz staniecie się zakładnikami człowieka w masce. Zmienicie się w dziwadła i zapomnicie swoją przeszłość. I nikt nie będzie was ratował, tak jak ty ratowałaś mamę. Proszę. Ogarnęła cię rozpacz. Lecz nagle rozległa się policyjna syrena. Na terytorium cyrku wjeżdżał radiowóz za radiowozem. Dźwięk silników stał się dla was odgłosem nadziei. Okej, też mam taki pytajnik w głowie. Dyrektor cyrku nie zdążył umocować maski na twarzy Dereka i teraz stał niezdecydowanie, trzymając ją w rękach. Derek śmiał się histerycznie i z ulgą. Tata zdążył wezwać patrol. Jesteśmy uratowani? Uratowani? Bobby zachichotał, ale od razu umilkł pod spojrzeniem człowieka w masce. Nie, nigdy. Czemu ta maska ma zdolność przeobrażania się w jakiegoś stwora spod ziemi? Aż mi się kojarzą te potwory z filmu Miłość i Potwory. Do namiotu wpadli policjanci, oświetlając was latarkami. Gdzie dyrektor cyrku? Byliście sami, jakbyście przyszli tu z własnej woli. Ani człowieka w masce, ani cudaków nie było. Dosłownie wyparowali. Mama przytuliła się. Wszystko już za nami. Nie, nigdy. Niestety.
Licho tak nie znika. Gorączkowo zbierałaś swoje rzeczy. Nadgarstki wciąż bolały od brutalnych łap mordogryza, choć minęło już kilka godzin. To miasto nie uspokoi się, póki nie zeżre wszystkiego, co jest mi drogie, włączając moją duszę. Nie, człowiek w masce mnie nie dopadnie. Nigdy. Stałaś pośrodku pokoju, rozglądając się i w duszy żegnając z tym miejscem i całym miastem. Jak przelotny ptak zostawiasz za sobą chłód bezlitosnego i niebezpiecznego Sentforu. A o twojej ucieczce wszyscy dowiedzą się, gdy będziesz już daleko. Zakryłaś twarz rękami i postarałaś się oddzielić od natrętnych obrazów wszystko, co się z tobą działo. Złapawszy walizkę, zbiegłaś po schodach. Kotka zagrodziła ci drogę, siadając przed tobą. Hej. Wzięła się na ręce, a ona zamiauczała żałośnie, dotykając łapką twojej twarzy. Ale wiecie co, ja zmienię... Nie mogę zmienić stroju, no nie, po prostu niewierna są to. Chociaż mogę zmienić teraz strój na coś normalnego, to jak już nie jestem w tym, no, cyrku. Miał, jakiś słodziak. Chcesz pojechać ze mną? O! Obowiązkowo cię zabiorę. Trochę później. Mama i Derek spali wyczerpani ostatnimi wydarzeniami. Krótki liścik do mamy i telefon do ojca i oto już stałaś w drzwiach, drżąc ze strachu i niecierpliwości. Aby jak najszybciej dotrzeć do Baltimore. Spojrzałaś na zegarek. Nie chciałaś czekać, aż obudzi się mama. Bałaś się, że ona cię zatrzyma. Dworzec był tylko kilka kwartałów od domu szeryfa. Walizka na kółkach turkotała po asfalcie i przewracała się, wjeżdżając na zaspy. Trochę martwiłaś się tym, że nie powiedziałaś o swoim odjeździe mamie i Derekowi. Ale ona by mnie nie puściła. Nawet myśl o tym, że mogłabyś zostać w Sentforze, spowodowała lęk. W ogóle taka krótka nazwa. Wiele osób nie potrafi, bo po angielsku jest owszem Saintfor, ale najbardziej bawi mnie, jak ktoś mówi cienie Saint, tak jak ja na początku miałam Saintforu albo Saintfortu. Nie, to są cienie Sentforu, nie ma tu żadnych zmiękczaczy języka polskiego, tak? Nie ma tu ni, nie ma foru, fortu, fortu, no. Jest for. Sentfor. <laughs> Bawi mnie to. Zwłaszcza, że ja też na początku ten sam błąd popełniałam, tak samo jak z czytaniem imienia Pisadeira po prostu. Nagle zatrzymała się przed tobą cała kolumna motocyklistów. Człowiek na jej czele zdjął kask. Dziewczyny nie powinny spacerować samotnie o tej porze. Skąd ja wiedziałam, że to smoki? A i świeże powietrze jest zbyt chłodne. Wiśnia! Wypuścili cię? Za kaucją. Niedługo będzie sąd, ale nie ma się czym martwić. Smoki zeszły z motocykli. Aaron zauważył walizkę. Jedziesz dokądś? Do Baltimore. Na długo?
Myślę, że na zawsze. Smoki spojrzały po sobie. Przez jakiś czas banda milczała, niezbyt uradowana twoimi słowami. Coś się stało? Może opowiem, co złego może się stać? To ma jakiś wpływ? Jak opowiem? Czekajcie, ja mam ścieżkę z Aaronem i Wiśnią. A chyba jakby... Chyba to nie miało wpływu, nieważne. Postanowiłaś, że nie ma sensu niczego ukrywać. Smoki słuchały ze zdumieniem, ale nie byłaś pewna, że uwierzyły we wszystko. Dyrektor cyrku pewnie był chory psychicznie. Jak i wszyscy jego aktorzy. Może ktoś z nas cię podwiezie. Na dworcu jest zimno i nie wiadomo, co się może zdarzyć. Dziękuję. O, Aaron, ja oczywiście jestem za Aaronem. Tak. Mimo że zacząłem taką relację trochę Aaron, trochę Derek. Nie jestem w stanie się zdecydować między tą dwójką. Wiśnia też jest całkiem spoko, ale raczej takiego przyjaciela, bym powiedziała. <clears throat> Aaron podał ci swój kask. Pewnie, że tak. Wiśnia przytulił cię mocno i na poważnie. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwa, księżniczko. Usiadłaś za Aaronem i objęłaś go w pasie. Motor zaryczał i ruszył w stronę dworca. Smoki zostały, by poczekać na swojego szefa. Motocykl zatrzymał się powoli. Ciekawa jestem, kogo wybierze osoba ta, z której tam walkthrough sobie patrzę. Aaron pomógł ci zdjąć kask. Co by nie było, mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Wszystko w twoich rękach. Uśmiechnął się kącikami ust. Aha, ta druga osoba właśnie wybrała wiśnię. Hihi. Odwróciłaś się, mając uczucie, że ktoś cię obserwuje. Wszędzie widziałaś oczy człowieka w masce. Wszystko w porządku? Aaron pogłaskał cię po plecach. Nie mógł nie zauważyć, jak wygięłaś się i wzdrygnęłaś od jego dotyku. Sama nie miałaś pojęcia, dlaczego twoje ciało tak na niego reaguje. Już miałam nadzieję, że to po prostu strach, a tu chodzi o co innego. Ohoho. Aaron znieruchomiał, ale nie zabrał ręki. Wyjeżdża mi, być może nigdy go już nie zobaczę. Przylgnęłaś do niego i delikatnie pocałowałaś go w usta. No proszę, jaka śmiałość. Pocałunek był czuły i krótki, ale Aaron nie odsunął się, nie odepchnął cię i nie zaprotestował. Jego ręka wciąż spoczywała na twojej talii. Było tak, jakbyście spróbowali nawzajem smaku. Co? To jest chyba taki poszerzony opis pocałunku. <laughs> A potem odsunęliście się od siebie. Lecz ten pocałunek obudził w tobie dręczące pragnienie. Nie, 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 nie. Powodzenia, Valentine. Mam nadzieję, że już więcej nie będzie tutaj, wiecie, żadnej kontynuacji tej sceny, bo wyjdę z siebie. Cmoknął cię w usta, wsiadł na motocykl i pomknął z powrotem do miasta. Przecież to jest dopiero 7. odcinek, jeszcze 3. To tak się nie skończy, ona nie pojedzie do Baltimore.
To był pożegnalny, nawet przyjacielski całus. Nic więcej. Trzeba było powtórzyć to sobie kilka razy, aby samą siebie przekonać. Niebawem powinno zacząć świtać, ale słońce jakby się nie spieszyło. Ta doba była długa jak całe życie. Twoja ucieczka to czyste szaleństwo, ale jeszcze większym szaleństwem było pozostawać tutaj. Zjeżyłaś się od porywu wiatru. Ludzie snuli się to tu, to także... Co? To tam. Jakby nie mogli znaleźć swojego wagonu? Chyba o to chodzi. Mam nadzieję, że mama nie będzie zła, że tak wyjechałam. Weszłaś do wagonu, rzuciłaś ostatnie spojrzenie przez ramię, aby zapamiętać Sentford takim, jaki był. Pociąg zawibrował i ruszył. Pejzaż za oknem poruszał się, zlewając się w jedną, długą, bezkształtną plamę. A potem i ona została z tyłu. Widziałaś tylko pola pokryte śniegiem. Nagle mignął między nimi cień w demonicznej czerwonej masce. No tak. No tak. Przecież to ci nie pozwoli odejść, dopóki nie umrzesz, tak? Mignął i od razu zniknął, jak gdyby nigdy go nie było. Człowiek w masce dosłownie oznajmił w ten sposób. Wciąż jeszcze tu jestem. Raczej nie uciekniesz przede mną. Co mogę powiedzieć na temat tego odcinka, żeby nikogo nie obrazić? Ach, nie jest to jakoś tak, wiecie... Nie wydarzyło się nic poza tym, że człowiek jakby kazał nam wykonywać próby? Nie do końca rozumiem. O, fajnie, że jeszcze się załapałam na ten event, jakby ten event. Denerwuje mnie bardzo to, że zniknęły te diamenty, bo sobie na nie liczyłam, no ale trudno. Wyleciało mi z głowy. Jakby tylko nas poddawał próbie. Jakby nic innego, gorszego, poważnego się nie wydarzyło, więc póki co, no owszem, człowiek w masce jest okrutny, obrzydliwy, nieludzki w ogóle, kto powiedział, że on jest człowiekiem. Zobaczymy, jak moje negatywne zdanie na jego temat jeszcze się rozwinie. A na razie już nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i co, zapraszam Was wkrótce na kolejny 8. odcineczek. Aha, pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. <laughs> Do następnego, cześć, pa pa!